Jeśli zaczniesz czytać Biblię od początku, już mniej więcej w połowie drugiej księgi, czyli Księgi Wyjścia, natkniesz się na starożytne prawa.
Będziesz robić to, nie będziesz robić tamtego.
Wszystkie te prawa zostały napisane w gatunku literackim, który nazywamy prozą dyskursywną. Znajdziesz je w wielu miejscach w drugiej, trzeciej, czwartej i piątej księdze Biblii. Jest ich ponad sześćset.
Niezbyt często czytamy dzisiaj starożytne prawa, więc możemy mieć z tym trudności. Porozmawiajmy o tym, jak czytać prawo w Biblii.
Po pierwsze musimy pamiętać, że Biblia nie jest instrukcją poprawnego zachowania z kompletną listą rzeczy, które mamy lub których nie mamy robić, żeby zadowolić Boga.
No tak, Biblia to opowieść, ale Bóg mówi w niej ludziom, co mają robić.
Jak najbardziej. Cała historia zaczyna się od Bożego planu, aby rządzić światem przez ludzi, którzy będą Mu ufać i żyć zgodnie z Jego mądrością. I właśnie tutaj znajdujemy pierwsze Boże przykazanie w Biblii.
Nie jedzcie z drzewa poznania dobra i zła, bo gdy tylko z niego zjecie, umrzecie.
Ale ludzie uzurpują sobie prawo do poznania i definiowania dobra i zła, co nie kończy się dobrze. Sprowadza to na ziemię przemoc i śmierć, a ludzie zostają wygnani z ogrodu.
Okej, czyli to było pierwsze prawo w Biblii.
To pierwsze Boże przykazanie, zaproszenie do tego, by ludzie ufali Bogu i żyli według Jego mądrości. Nie jest to jedno z praw danych Izraelowi, ale stanowi ich przedsmak, bo one też są zaproszeniem do zaufania Bożej mądrości.
To kiedy Izraelici dostają prawo?
To było tak. Izrael cierpiał niewolę w Egipcie, więc Bóg uratował ich i zaprosił do relacji przymierza podobnej do małżeństwa, a prawa stanowiły warunki tego przymierza.
Czyli dostajemy cały katalog praw, które Bóg dał Izraelowi.
Właściwie to nie. Nie poznajemy wszystkich praw, tylko przykłady, a zostały one w strategiczny sposób umieszczone między opowieściami o tym, jak Izrael łamał te prawa.
Aha, czyli mam zauważyć, że Izraelici byli jak pierwsi ludzie w ogrodzie, nie ufali Bogu i nie chcieli żyć zgodnie z Jego mądrością.
Właśnie, a to znowu prowadzi do tragedii, przemocy i śmierci.
I kończy się wygnaniem.
Chociaż prawa są dobre i pokazują Bożą mądrość, to jednocześnie obnażają fakt, że Izrael nie potrafi być wiernym partnerem przymierza.
Rozumiem, ale kiedy czytam te prawa, znajduję dużo dziwnych rzeczy. Na przykład, że ubranie nie może być zrobione z dwóch różnych tkanin. Jak to ma pokazywać mądrość Boga?
Przede wszystkim warto wiedzieć, że wiele z tych praw to starożytne, rytualne symbole, które wyróżniały Izrael, czyli sprawiały, że był święty. Niektóre prawa odróżniały Izrael od sąsiadujących z nim narodów, inne prawa trzymały ich z dala od rzeczy, które w ich kulturze symbolizowały śmierć, choroby i zepsucie moralne.
Okej, a co z rytualnym zabijaniem zwierząt?
Ofiary to także rytualne symbole, które łączyły ludzi z Bogiem. Ty, śmiertelnik, nie mógłbyś wejść do Bożej obecności w niebiańskiej świątyni.
Dlatego zwierzę bez skazy składane w ofierze zajmowało twoje miejsce i zakrywało twoje upadki. Dzięki temu mogłeś być pewien, że Bóg cię akceptuje.
No dobrze, ale nie wszystkie prawa dotyczą starożytnych rytuałów. Niektóre z nich mówią o tym, jak być dobrym człowiekiem i dobrze traktować innych.
Tak, ale w tych prawach nie chodzi tylko o to, żeby być dobrym. Chodzi w nich o sprawiedliwość, która ma dla Boga ogromne znaczenie. Na pierwszej stronie Biblii dowiadujemy się, że każdy człowiek został stworzony na obraz Boga i ma swoją godność. Na tym ideale opierały się prawa w czasach Izraela. Tak naprawdę te prawa wciąż stoją u podstaw sprawiedliwości i równości, które dzisiaj są dla nas oczywiste.
Ale niektóre prawa wydają się niesprawiedliwe, na przykład te, które uwzględniają niewolnictwo.
Jeśli spojrzysz na te prawa w ich kontekście kulturowym, zobaczysz, że Bóg pracuje nad Izraelitami w miejscu, w którym są, popychając ich w stronę sprawiedliwości. Prawa nie obalają niewolnictwa, ale je osłabiają. Na przykład Izrael miał upamiętniać uwolnienie z Egiptu przez to, że co siedem lat wypuszczał niewolników na wolność i umarzał długi. W świecie starożytnym to było rewolucyjne.
A co z prawami na temat szabatu, odpoczynku siódmego dnia i wszystkich świąt, które trwały siedem dni? O co właściwie chodzi z tymi wszystkimi siódemkami?
Te wszystkie prawa o świętym czasie mają związek z historią o stworzeniu świata z Księgi Rodzaju. W sześć dni Bóg zmienia chaos w porządek i każdy z tych dni ma wyraźny początek i koniec. Ale gdy dochodzimy do siódmego dnia, zauważamy, że nie ma on końca. To po to, aby wskazać na ideał, w którym ludzie razem z Bogiem panują i odpoczywają. Wszystkie święta trwające siedem dni to rytuały, które symbolizują prawdziwy cel i przyszłość ludzkości.
Okej, czyli wszystkie prawa, które otrzymał Izrael, należą do jednej z tych kategorii.
Tak, każda z tych kategorii oznacza ważny ideał oparty na Bożej mądrości, a prawa pokazują, jak te ideały miały być w praktyce stosowane w starożytnym Izraelu.
Ale z historii dowiadujemy się, że Izrael w kółko łamał prawo. Jak Bóg chce sprawić, by ludzie zaczęli ufać Jego mądrości?
Mojżesz i prorocy żyjący po nim wierzyli, że pewnego dnia Bóg przemieni serca ludzi, aby mogli być wierni przymierzu i ufać Jego mądrości. A to prowadzi nas do historii o Jezusie.
Tak, Jezus powiedział, że przyszedł wypełnić prawo.
Właśnie, On był wierny przymierzu w przeciwieństwie do Izraela i całej ludzkości. Jezus żył zgodnie z Bożymi ideałami, które są podstawą prawa. I uczył, że prawo wypełniamy wtedy, gdy kochamy Boga i kochamy naszych bliźnich jak samych siebie.
Jezus obiecał, że Boży Duch przyjdzie i przemieni Jego naśladowców, żeby oni też mogli tak żyć.
Więc gdy jako naśladowcy Jezusa czytamy dzisiaj te prawa, musimy pamiętać, że zostały one dane Izraelowi w kontekście ich starożytnej kultury. Nawet gdybyś chciał, nie byłbyś w stanie wypełnić wielu z nich.
Możesz za to zobaczyć Bożą mądrość, na której opierają się te prawa.
Tak, i ufać, że dzięki prowadzeniu Ducha Świętego będziesz mógł żyć zgodnie z tą mądrością, ucząc się kochać Boga i kochać bliźniego jak samego siebie.